Zawiąż swój but, paparuba, szuba, zawiąż swój but. Zasznuruj but, paparuba, zawiąż swój but.
Druh mi rzekł, nim ruszysz w przód, pomylisz się, skoczysz źle, wpadniesz w rów. Nie mów, że winny szewc i szkoda nóg.
Zawiąż swój but.
Prosty test zrób, zawiąż swój but. Przeszedłem świat, bym śpiewać dziś mógł, Że kiedy sznurowadła brak, mozolny trud, reszta to betka, wiem, i szkoda słów.
Śpiewać dziś. Zawiąż swój but.
Prosty test zrób, zawiąż swój but. Gdy zrobisz błąd, nie łam rąk.
Zrobisz błąd, Nie łam rąk.
Przecież błąd to ludzka rzecz.
To błąd, twój błąd, to rzecz ludzka,
Gdy poćwiczysz, to w lot pochwycisz. To, co dziś takie trudne jest.
Zasznuruj but.
Gdy ciężko ci, nie przejmuj się.
Zawiąż swój
Uczysz się całe życie swe. Choć dziadkiem jestem już, powtarzam znów.
Zawiąż swój
Prosty test zrób, zawiąż swój but. Aż do znudzenia sobie powtarzam znów. Prosty test zrób, zawiąż swój but.
Samodzielnie
Zawiąż swój but. Po raz pierwszy zawiąż swój but. Po raz pierwszy zawiąż
Zawiąż swój but, tak, zawiąż swój but.
Szubidubi, szubidubi, zawiąż swój but.